Jak się zacznie biegać, to później się wpada w taki ciąg i po prostu to bardzo wciąga. Pierwszy raz biegłam na tak długim dystansie, biegłam tylko dwa razy w życiu jeszcze półmaraton, a 24 km to był w sumie mój najdłuższy dystans. No dlatego też nie spodziewałam się takich ostrych zbiegów szczególnie, bo <laughs> najbardziej najcięższe były te w zasadzie zbiegi. Dopiero od 2 lat z powrotem trenuję po trzyletniej przerwie, ponieważ zaczęłam studiować, a wcześniej biegałam, trenowałam 7 lat i z tamtego okresu mam brązowy medal z Mistrzostw Świata drużynowy i czwarte miejsce indywidualnie. I tak jeszcze właśnie 2 razy startowałam na Mistrzostwach Świata. No i mam ogólnie 9 medali z Mistrzostw Polski w biegach górskich i na bieżni.
Jak Każda impreza w górskim wydaniu, ciężki bieg, szczególnie Beskid Sądecki, duże przewyższenia, trasa dosyć selektywna, no ale o to chodzi, żeby się zmęczyć, tak? Beskid Sądecki i w ogóle bieganie po górach, super rzecz, można podziwiać piękne widoki, bawiąc się w sport, także można traktować oczywiście takie biegi bardzo profesjonalnie, wyczynowo i się ścigać, ale można też potraktować to w formie takiego marszobiegu, gdzie właśnie pokazać, poznać piękno tej przyrody, tych gór naszych, bo no, twierdzę, że większość Polaków nie zna własnych stron. Naprawdę są przepiękne.
Jak wrażenia?
Bardzo ciekawe, się tak nie biegłem w takim biegu.
Jest coś wyjątkowego w górach?
Jest trasa. O, chyba więcej nie przyjadę, ale to tak się mówi, a to za pół godziny szykuję się do następnego.
Ciężka trasa, no każdy dobrze wie, jaka tu jest, no po prostu trzeba przebiec, zobaczyć i wtedy ocenić trasę, bo naprawdę ciężko, jeszcze przy tym upale dzisiaj, no to naprawdę dla każdego jednego zawodnika to jest wyczyn, no nieprawdopodobny.
Jak było?
Oj, ciężko. Dla mnie, dla biegacza nizinnego jest to dość ciężkie. Aczkolwiek zakochałem się w górach i jak tylko mogę, to przyjeżdżam. Wprawdzie przybiegam zwykle jako jeden z ostatnich, ale co tam, i tak jest tak, że wielu ludzi w ogóle nie biega. <laughs> Także jestem szczęśliwy. Piękne widoki, piękne góry. Ja kocham las i kocham góry.